Witam, tu Łukasz z kanału LongStoryShort. Dzisiaj materiał na temat nowych rodzajów broni wzmiankowany w książce Zbigniewa Brzezińskiego pod tytułem Between Two Ages: America's Role in Technotronic Era, książka z 1970 roku. Jako zagajenie do tematu wykorzystamy fragment wywiadu między Tomasz Drwal a Jan Białek, autor książki TECH. Polecam serdecznie kanał Tomasz Drwal i wszystkie trzy rozmowy z panem Janem Białkiem. Bardzo one są głębokie i interesujące, więc to wykorzystamy jako wstęp. Następnie, jako że on tam wspomni o książce Brzezińskiego, to pokażemy sobie screeny i tłumaczenia na polski obszernego fragmentu po prostu z jednej strony tej książki. Posłuchajmy zatem fragmentu rozmowy.
Pierwsze pytanie związane, bo oczywiście masę teorii z trzęsieniem ziemi w Turcji i że to znowu wojsko, inne mocarstwo w jakiejś tam politycznej rozgrywce, gdzie Turcja gdzieś tam coś nie pasowała w tej całej potyczce między Zachodem a Wschodem teraz i dostali trzęsienie ziemi.
Mhm. No tak, to wiem, że oni starają się negocjować pokój pomiędzy Zachodem i Wschodem, więc może rzeczywiście są... No Amerykanie ewidentnie idą w kierunku wojny, więc może to jest jakiś problem, tak, że część NATO próbuje wynegocjować pokój. Natomiast czy tam było trzęsienie ziemi wywołane sztucznie, czy nie, no to trudno jest powiedzieć. Myślę, że nikt tego nie udowodni. Wiem, że jedna kobieta tam z Sejmu w Rumunii powiedziała oficjalnie w Sejmie, że to była broń tektoniczna i to było zrobione specjalnie i powoływała się na kogoś z wojska tam z Rumunii. Natomiast takie technologie oczywiście istnieją. Ja tu mam taką książkę, niech ktoś nie wierzy, Between Two Ages Z.Brzezińskiego, czyli tak geostratega najbardziej uznanego na całym świecie. Wydaje mi się, że lubianego, nielubianego, ale wszyscy znają tą osobę, tą personę. I on napisał, że to jest książka z lat 60., że w wyniku rozwoju technologii poprzez systemy, czy to będą satelitarne, czy naziemne, emitowania różnego rodzaju fal, i to zarówno te urządzenia były montowane i w Rosji, i w Stanach Zjednoczonych w tamtym okresie czasu. To były takie, mogą sobie Państwo w internecie nawet przeszukać, że nadawano taki sygnał dzięcioł na Stany Zjednoczone i te miasta, które zostały uderzone tym sygnałem, Tam ludzie byli albo bardzo schorowani, zwierzęta atakowały ludzi, no różnego rodzaju tam się bardzo poważne rzeczy działy. I Rosjanie nadawali ten sygnał przez jakiś tam okres czasu i to były naziemne stacje, ale można to też zrobić satelitarnie, czyli na pewno wpływ na ludzi, tak, możemy uzyskać i to było już udowodnione w latach 60. i Brzeziński o tym pisał, że można będzie wysłać sygnał i na przykład zaburzyć pracę mózgów całych populacji, na przykład w danym regionie. Równie dobrze również można przez to zmieniać zjawiska pogodowe, tak, czyli na przykład rozproszyć chmury, czy być może również wywoływać jakieś zmiany tektoniczne, no bo to są wszystko różnego rodzaju fal, tak, więc te rzeczy były przewidziane w latach 60. Czy to na pewno teraz się wydarzyło, nie wiemy, ale jest to, że tak powiem, to nie jest coś, co po prostu nie ma zahaczenia w rzeczywistości. Takie bronie są i mogą być wykorzystywane, tak?
Znaczy ja tylko przypomnę o tym <clears throat> słynnym rozganianiu zawsze chmur na, jak jest defilada w Rosji, chyba, nie wiem, to jest Dzień Armii czy coś takiego.
Mhm.
I w zasadzie zawsze jest słońce, nie?
No właśnie, no. Czy w Chinach?
I wszyscy o tym wiedzą, że oni rozganiają te chmury i to jest stara technologia. A możemy się tylko domyśleć, że to prawdopodobnie w miejscu nie stoi.
Tak, no i to nawet Rosjanie, jak był wybuch w Czarnobylu, to też samoloty latały, żeby zmienić front, żeby to nie poszło na Moskwę, tak, te wszystkie opady. Więc ta technologia jest, ona jest bardzo stara, rozwijana na bardzo poważnie od lat 50., no po II wojnie światowej tak naprawdę.
Teraz przechodzimy do przeczytania fragmentu książki, gdzie będą motywy, o których wspominał Jan Białek. Część pierwsza, Technotronic Revolution, rozdział czwarty, Global Fragmentation and Unification, podrozdział Fragmented Congestion. Strona 28, cytuję. Państwo narodowe jako podstawowa jednostka zorganizowanego życia człowieka przestało być główną siłą twórczą. Międzynarodowe banki i wielonarodowe korporacje działają i planują w kategoriach, których znacznie wyprzedzają polityczne koncepcje państw narodowych. Ale ponieważ państwo narodowe stopniowo traci swoją suwerenność, wzrasta psychologiczne znaczenie wspólnoty narodowej, a próba ustanowienia równowagi między imperatywami nowego internacjonalizmu a potrzebą bardziej intymnej wspólnoty narodowej jest źródłem tarć i konfliktów. Osiągnięcie tej równowagi utrudniają innowacje naukowe i technologiczne w dziedzinie broni. Ironią losu jest przypomnieć, że w 1878 roku Fryderyk Engels, komentując wojnę francusko-pruską, ogłosił, że używana broń osiągnęła taki stopień doskonałości, że dalszy postęp, który miałby jakikolwiek rewolucyjny wpływ, nie jest już możliwy.
Nie tylko opracowano nowe rodzaje broni, ale niektóre z podstawowych pojęć geografii i strategii zostały fundamentalnie zmienione. Kontrola przestrzeni i pogody zastąpiły Suez czy Gibraltar jako kluczowe elementy strategii. Oprócz ulepszonej techniki rakietowej, pocisków wielogłowicowych oraz potężniejszych i celniejszych bomb, przyszły rozwój może obejmować zautomatyzowane lub załogowe statki kosmiczne, instalacje głębinowe, broń chemiczną i biologiczną, śmiercionośne promieniowanie i jeszcze nadal wiele innych form działań wojennych. Nawet pogodą będzie można manipulować. Te nowe bronie mogą zarówno zachęcić do oczekiwania jednostronnego, stosunkowo taniego zwycięstwa, pozwalając na rywalizację zastępczą przez pośredników, która będzie miała decydujące znaczenie dla strategicznego wyniku politycznego, ale będzie prowadzona przez niewielu ludzi, w nawiasie jak w bitwie o Anglię lub nawet przez roboty w przestrzeni kosmicznej, koniec nawiasu, lub po prostu stworzyć taką wzajemną niestabilność, że załamanie pokoju stanie się nieuniknione, pomimo racjonalnego uznania przez człowieka bezsensowności wojny. Ponadto może być możliwe i kuszące wykorzystanie do celów strategiczno-politycznych korzyści z badań nad mózgiem i ludzkim zachowaniem. Gordon J. F. MacDonald, geofizyk specjalizujący się w problemach militarnych, napisał, że dokładnie zaplanowane w czasie, sztucznie wzbudzone uderzenia elektroniczne mogą prowadzić do wzoru oscylacji, które wytwarzają stosunkowo wysoką moc w niektórych regionach Ziemi. W ten sposób można opracować system, który poważnie pogorszyłby wydajność mózgu bardzo dużych populacji w wybranych regionach przez dłuższy czas. Bez względu na to, jak bardzo niepokojąca jest dla niektórych myśl o wykorzystywaniu środowiska do manipulowania zachowaniem dla krajowych korzyści, technologia pozwalająca na takie wykorzystanie najprawdopodobniej rozwinie się w ciągu najbliższych kilku dekad. Taka technologia będzie dostępna przede wszystkim, a na początku wyłącznie, dla najbardziej zaawansowanych krajów. Jest jednak prawdopodobne, że w nadchodzących dziesięcioleciach niektóre państwa trzeciego świata podejmą poważne kroki w kierunku nabycia lub już nabyły wysoce niszczycielskiej broni. Nawet jeśli nie będą w stanie jej użyć przeciwko głównym mocarstwom bez doprowadzenia do własnej zagłady, mogą być w stanie i mieć pokusę, by użyć jej w lokalnych wojnach między sobą. Powstaje zatem pytanie, czy takie wojny byłyby interpretowane przez główne mocarstwa jako bezpośrednie zagrożenie dla struktury pokoju i czy ich wspólna odpowiedź zostałaby skutecznie zorganizowana i narzucona. Brak akceptowalnych globalnych instytucji mógłby zostać tymczasowo przezwyciężony przez doraźne ustalenia i porozumienia mające na celu sprostanie konkretnym zagrożeniom, ale można sobie wyobrazić, że w niektórych przypadkach nie będzie wystarczającej jednomyślności, aby umożliwić wspólne reakcje.
Wzajemne unicestwienie niektórych mniejszych państw pozostaje co najmniej możliwością. Koniec cytatu. Cytowany fragment był dosyć obszerny, więc wróćmy do tych miejsc traktujących o nowych rodzajach uzbrojenia, o których wspominał Jan Białek. Jeszcze raz cytuję. Oprócz ulepszonej techniki rakietowej, pocisków wielogłowicowych oraz potężniejszych i celniejszych bomb, przyszły rozwój może obejmować zautomatyzowane lub załogowe statki kosmiczne, instalacje głębinowe, broń chemiczną i biologiczną, śmiercionośne promieniowanie i jeszcze nadal wiele innych form działań wojennych. Nawet pogodą będzie można manipulować. To jest ta wzmianka o pogodzie. Jeśli chodzi o manipulację pogodą wspomnianą w tym cytowanym fragmencie, to tam był przypis w postaci takiego krzyżyka i teraz czytam z dołu strony, do czego się ten przypis odnosi. Cytuję. Jak zauważył jeden ze specjalistów, do 2018 roku technologia udostępni przywódcom największych państw różnorodne techniki prowadzenia tajnych działań wojennych, o których musi wiedzieć jedynie minimum sił bezpieczeństwa. Jeden naród może zaatakować konkurenta za pomocą środków bakteriologicznych, dogłębnie osłabiając populację, w nawiasie, choć z minimalną liczbą ofiar śmiertelnych, koniec nawiasu, zanim przejmie kontrolę za pomocą własnych jawnych sił zbrojnych. Alternatywnie można zastosować techniki modyfikacji pogody w celu wywołania długotrwałych okresów suszy lub burz, osłabiając w ten sposób naród i zmuszając go do zaakceptowania żądań konkurenta. Gordon J. F. MacDonald, Space in Toward the Year 2018, page 34. Tą wspomnianą książkę Toward the Year 2018 pokazuję teraz na ekranie. Ona pochodzi z roku 1968, czyli 2 lata przed Brzezińskim. Nie ma tutaj żadnych nazwisk, to jest jakaś praca zbiorowa. I teraz ten fragment dotyczący uderzeń elektronicznych, które mogą wpływać na pracę mózgu ludzi, dużych ilości ludzi w wybranych regionach przez dłuższy czas. Posłuchajmy. Cytuję. Ponadto może być możliwe i kuszące wykorzystanie do celów strategiczno-politycznych korzyści z badań nad mózgiem i ludzkim zachowaniem. Gordon J. F. MacDonald, geofizyk specjalizujący się w problemach militarnych, napisał, że dokładnie zaplanowane w czasie, sztucznie wzbudzone uderzenia elektroniczne mogą prowadzić do wzoru oscylacji, które wytwarzają stosunkowo wysoką moc w niektórych regionach Ziemi. W ten sposób można opracować system, który poważnie pogorszyłby wydajność mózgu bardzo dużych populacji w wybranych regionach przez dłuższy czas. Koniec cytatu. I drugi przypis odnoszący się ogólnie do tych nowych technologii, ale tutaj chyba chodzi o te promieniowanie takie obezwładniające ludność.
Cytuję ten przypis. Doprowadziło to jednego z zaniepokojonych naukowców do komentarza. Tu jest podcytat. Niezależnie od tego, czy są używane do zabijania, ranienia, wywoływania mdłości, paraliżu, wywoływania halucynacji czy przerażania personelu wojskowego i ludności cywilnej, systematyczne stosowanie wojny biologicznej i chemicznej będzie wymagało rozwiązania poważnych problemów moralnych i etycznych. Koniec cytatu. I to pochodzi z, w nawiasie, Donald N. Michael, Some Speculations on the Social Impact of Technology, Mimeographed Text of Address to the Columbia University Seminar on Technology and Social Change, page 6. Parę zdań ode mnie na temat tego, jak wygląda obecny status wzmiankowanych w książce rodzajów broni. Jeśli chodzi o różnorakie pociski rakietowe i precyzyjne bomby, to myślę, że w czasie pustynnej burzy w 1991 roku, w czasie transmisji telewizyjnych, widzieliśmy, jak one dokładnie trafiają w szyby wentylacyjne bunkrów i myślę, że są wystarczająco precyzyjne i zgodne z predykcjami. Co się tyczy zautomatyzowanych lub załogowych kosmicznych okrętów wojennych, to wiem tylko tyle, że satelity mogą wykonywać działania myśliwskie, działania wrogie wobec innych instalacji przeciwnika. Natomiast nic mi nie wiadomo na temat kosmicznych okrętów wojennych zbudowanych jak gdyby stricte pod to. Przy czym tu się taki chyba disclaimer należy, że nawet jacyś tam entuzjaści techniki wojskowej to jednak stosunkowo mało wiedzą na temat tej techniki w kosmosie, czy tej zainstalowanej że tak powiem, deep sea water installations, prawda, na dnach oceanu. To jest takie stosunkowo mało znane dla, że tak powiem, takich pospolitych jakichś osób zainteresowanych tą tematyką. No i po kosmosie mamy właśnie instalacje głębinowe. Tutaj na myśl mi przychodzą raczej takie rzeczy jak sensory na dnie oceanów, które mają za zadanie wykrywać ruchy okrętów podwodnych, tak jak te umieszczone w GIUK-u, Grenlandia, Islandia i United Kingdom. Tam była taka linia sensoryczna i gdy radzieckie okręty wychodziły na Atlantyk w czasie zimnej wojny, to te sensory informowały czekające w ich pobliżu okręty amerykańskie I one od razu jak gdyby siadały na ogon, powiedzmy, tego okrętu radzieckiego. Były dla niego tak zwanym duchem. Kto z Rosjan przekroczył tą linię, od razu jak gdyby z tyłu dostawał tak zwanego ducha. Dlatego w tym filmie Polowanie na Czerwony Październik jest pokazany ten manewr Szalony Iwan, że raptownie dokonuje okręt radziecki zwrotu albo w lewo, albo w prawo, według tylko sobie znanego jakiegoś tam algorytmu, żeby sprawdzić właśnie, czy nic za nim nie płynie. To właśnie o te duchy chodziło. Amerykanie po prostu czekali przy tej linii sensorów na kogoś, kto ją przekroczy. No a oprócz sensorów, no to jakieś tam jeszcze wszelkiego rodzaju kable, prawda, światłowody do celów telekomunikacji, internetu, albo takie rzeczy jak drony podwodne, batyskafy, jak te z eksploracji statku Titanic czy okrętu Kursk, które znamy z telewizji. Ale nie wykluczam, że autor może mieć na myśli jakieś zupełnie inne rzeczy, o wiele grubsze, o których zwykli ludzie, tak jak powiedziałem wcześniej, stosunkowo mało wiedzą. O pogodzie nie mam nic od siebie do dodania. Myślę, że wystarczająco powiedział Białek. Co się tyczy broni chemicznej i biologicznej, odkąd to zastosowano na polu walki pierwszy raz w czasie I wojny światowej, to przez dziesięciolecia w zasadzie jakiś konsensus tutaj na tym polu panował, w sensie, że wiele krajów to rozwijało, ale nikt nie odważył się tego użyć. Jeśli dobrze kojarzę, to tabu broni chemicznej zostało złamane najpierw chyba podczas pustynnej burzy, jak tam po prostu, jak tam straszono żołnierzy, że Saddam może skadami ich porazić. To taka jedna rzecz. No i w ogóle cała ta sprawa, że on ją w ogóle posiada, prawda? Jeśli posiadał, to miał ją od Amerykanów, którzy wcześniej mu dali broń chemiczną, żeby ją stosował przeciwko Iranowi w wojnie Irak-Iran 1980 do 88. I następna rzecz, która mi przychodzi do głowy z bronią chemiczną, to jest użycie gazu sarin podczas ataku terrorystycznego w japońskim metrze w 1995 roku przez sektę Najwyższa Prawda. W tym miejscu też trzeba wspomnieć o niedawnej pandemii oraz kontrowersjach dotyczących laboratoriów zarówno w Wuhan, jak i na Ukrainie. Na jakiś komentarz zasługują chyba te rzeczy jak promieniowanie śmiercionośne i sztucznie wzbudzane uderzenia elektroniczne. Przeczytam fragment artykułu z magazynu Raport Wojsko Technika Obronność Wrzesień 2007. Temat artykułu: Radar i jego ochrona. Autor Tomasz Chybki. Artykuł traktuje o planach budowy tzw. amerykańskiej tarczy antyrakietowej z systemem wyrzutni rakiet w Polsce oraz o drugi człon tego systemu, o radar w miejscowości Brdy w Czechach. I teraz o tym radarze cytuję. Radar może też służyć do zgoła innych celów. Od monitorowania transmisji elektromagnetycznych w całym regionie, dotyczy to także sojuszników, do aktywnego obezwładniania, a nawet niszczenia celów impulsami elektromagnetycznymi w wypadku otwartego konfliktu. Impulsy o mocy 80 MW mogą siać prawdziwe spustoszenie. Już dziś radary o bardzo małej mocy służą do obezwładniania ludzi, a aktywne, skanowane fazowo stacje radiolokacyjne samolotów nowej generacji F-22, F-35 mogą być wykorzystywane jako broń ofensywna, której celem może być np. pilot samolotu przeciwnika czy czułe układy elektroniczne. Koniec cytatu. Jeśli chodzi o obezwładnianie ludzi, to tutaj głównie chodzi o urządzenia zamontowane na statkach handlowych, które służą do nieśmiercionośnej walki z piratami, albo urządzenia takie jak to tutaj pokazywane na stronie Wikipedii, na Mitsubishi L200 polskiej policji na pick-upie, gdzie taki jak gdyby radar zamontowany na tym aucie, takie urządzenie służy do walki z demonstrantami. Sam widziałem osobiście w odległości kilkudziesięciu metrów taki pojazd w Krakowie w 2011 roku na wiosnę. Nie wiem, czy to mieli działające, czy nie. Wiem, że po prostu wyjechali z takim pojazdem naprzeciwko grupy osób, która zebrała się jako kontrdemonstracja do innej demonstracji. I fragment drugiego artykułu z Rzeczypospolita, publikacja 3 luty 22. Syndrom hawański, choroba mniej tajemnicza. Eksperci powołani przez amerykański wywiad uznali, że tzw. syndrom hawański mógł być wywołany przez impulsową energię elektromagnetyczną lub ultradźwiękową. O syndromie hawańskim mówi się od 2016 roku, gdy dyplomaci amerykańscy stacjonujący w Hawanie na Kubie po raz pierwszy zaczęli się skarżyć na bóle głowy i zawroty, zaniki pamięci, szumienie i dzwonienie w uszach czy mdłości, które trudno było medycznie wytłumaczyć. Niektórzy donosili, że czuli, jakby uderzył w nich niewidzialny wybuch. Do nich potem dołączyło około 1000 dyplomatów i pracowników wywiadu przebywających na placówkach w innych krajach, praktycznie we wszystkich kontynentach. Od lat walczą o to, aby administracja rządowa doszła przyczyn. Koniec cytatu. To wszystko w dzisiejszym materiale. Pozdrawiam.